Ale ci ludzie to muszą mieć ciekawie, nie?
People to crack a smile?
Uśmiechnijcie się, brygada, co jest?
No uśmiechamy się, brygada, co jest?
Siemanko, ja jestem Kadoenz i witam was w kolejnym odcinku z Zagrajmy w G T A pięć. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy fabułę, kontynuujemy wykonywanie misji, więc jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, to zapraszam was do nadrobienia. Jeśli film wam się spodoba, to pamiętajcie o łapce w górze oraz subie oraz wbijajcie do moich innych social medii. No i bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Okej, kontynuujemy dalej wykonywanie misji. Tym razem robimy tą misję z te, ten znak zapytania. Co to jest za ten znak zapytania? Dom. Aha, to jest ten. Ten do typek. To są ten Be <laughs> Beverly, kurwa, po raz kolejny. Dobra. Ogólnie minęliśmy też dla Trevora pewne tutaj misje, więc no, no, pedałujemy do misji. Ogólnie powinienem zacząć odcinek przy misji, ale uznałem, że rozpoczęcie odcinka w tunelu będzie dobrym, fajną opcją. Fajnie to będzie wyglądać. Więc no, widzimy się tam e, na miejscu, bo czuję, że to trochę zajmie. Zresztą ja to no, rowerem zapierdzielamy na misję. Ło! Widzieliście, kurwa, ten trik?
Nope.
No, przynajmniej jakieś triki robię. Ała! Gnoju. Mój rower. Nie będziesz mi z rowera. Chociaż mogłem wziąć auto. Ale sobie wziąłem mi ten. To jest taka moja oso- osobna misja, że rowerem do mis- kolejnej misji. A potem do Las Vegas. Los Santos. Ja pierdolę, rowerem do Los Santos to ja chyba ocipię.
Nope.
Wow. Halo. Au. Ty, tepło mnie. Czekaj, ja zastanawiam jedną rzecz.
Tak. Można wysadzić stację benzynową. No zaraz policja będzie mnie pewnie ścigać. O, o wilku mowa. Spierdalanie przed psami. Yy, rowerem. Tego jeszcze kurwa serii nie było. Dobra. Teraz sobie powolutku. O ty gnoju. Wow, ominąłem patrolę. I potem chyba zrobimy misję dla Lestera. Ale znowu, tym razem już tam przetransportujemy się e, zwykłym pojazdem, a nie rowerem. O, nawet tu mam pojazd, więc...
Log eight dash nine dash zeta dash three X.
Okej, co ty kościół znowu robisz? Cześć.
Wait. Wait! Wait!
Aha, kolejny.
Stop!
Faktycznie dziwak.
What's the problem, homie?
Wait. Carbon-based life form. Check. Six feet tall. Check. Slightly excessive adipose tissue.
No teraz bym wyciągnął Glocka i...
No distribution. Check. Readings are... Readings are... Shoot. This little machine is broken again. Check. Stardate fourteen dash nine dash three zero five. Time is seven nine past the ninth meridian.
Dobra.
We are clear.
Ko- kolega odklejony.
Whew. Greetings, C B L. Carbon-based life form.
Greetings, homie.
Have you seen them, C B L?
Seen who?
I don't know. They came to me last week. There was a brilliant joy and a terrible confusion. And they were laughing and screaming and crying all at once. And some said, Omega, we come in peace. And others said, we have come to enslave you. We are an infinitely intelligent race of supercosmic beings, and out of the six billion people on this planet, we have chosen you for no good reason. And just then they were about to abduct me and do experiments on me when their ship crashed.
Man, you done lost your motherfucking mind.
Zgadzam się.
I've got to find the pieces.
Man, bullshit.
Look, look. See this? Hmm?
Co on tam ma?
If you see some, if you see some, let me know.
Yeah, yeah, okay, I will, man.
Opuść teren. Rowerkiem?
Resuming data scan.
Dobra. Mam dosyć tego roweru. Lecimy normalnym autem.
What a freak.
No, co za świr, no, zgadzam się z tym. Po San Andreas jest... Aha, czyli niepotrzebnie ja tu w ogóle jechałem.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Wracamy do Los Santos. Widzimy się na miejscu. Dobra, w końcu jestem.
So who the fuck don't you like today?
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river.
Hmm.
Penny's uh, one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work every day. I was thinking he could take over the route and...
Drop the asshole off where he needs to go. I got it.
Good. Oh, one thing. If I was you, I wouldn't buy any Vapid stock until the acquisition falls through.
Dobra, zdobądź autobus. To będzie ciekawe. O, kilometr. Czuję, że to będzie chyba więcej niż kilometr. Bo skoro to autobus, to... Skoro to autobus, to na pewno będzie się przemieszczał. Ale dobra, dojedziemy tam i przejmiemy ten autobus i zgaduję, że pewnie będziemy musieli go wysadzić albo wrzucić do rzeki. Tak jak e, te autobusy szkolne. O! A nawet jest tutaj zaparkowany grzecznie. Dobra. Zatrzymaj się na każdym przystanku, aby aż, aż namierzysz cel. I pewnie do rzeki albo wysadzić to. Więc... Nie no, nie jest to aż tak ciekawe. Dzień dobry.
Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job.
I hope the traffic isn't too bad. Yesterday it took me three hours to go half a mile.
Dobra. Lecimy po kolejny przystanek.
Hey, look out! We got no seatbelts back here!
Nie wiem, nie wiem czemu, ale mi kamera dziwnie poszła do góry.
Jesus, drinking?
<laughs> Ale ci ludzie to muszą mieć ciekawie, nie?
Hey, would it kill you people to crack a smile?
Uśmiechnijcie się, brygada! Co jest?
No uśmiechamy się, brygada, co jest?
Dobra. Lecimy do kolejnego.
Fucking lunatic!
Sorry, to jest mój pierwszy dzień.
Hey, get in, we're running late.
Dobra. Eee, właśnie przed e, jednym przystanku właśnie poszło, poszła ciężarówka i wrąbała się w budynek, więc e, ten, no. Więc jest ciekawie. Na pewno to nie jest su- e, jak w filmie Super Taxi. Dobra. Dojeżdżamy do kolejnego przystanku.
Well, you're late, late, late.
That'll be one fifty. Mister Penny, ain't it?
Fair hike. Forget about it. Spendthrifts! Blame it on the city!
Okej.
Attention passengers. Please hold on to your fucking seats.
Stop the bus, you maniac!
Hey, I thought you needed a ride, homie.
Chodź, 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 chodź.
Nope.
Oh, tripped out!
Aha. Czyli on sobie pojechał tędy.
We're taking a short detour, ladies and gentlemen. Sit back, relax, and enjoy the beautiful downtown of Los Santos.
Przedmieścia.
Just get on the bus, man.
No, patrz jakie ten.
We saved a seat for you and everything. Just business shit, you know how it is.
Dobra, załatwione w mój ulubiony sposób. E, tak likwiduję na przykład motocyklistów. I opuść obszar. Dobra, jeszcze przy okazji dopełnię swego. Dobra. I lecimy. E, Okej. Zrobione.
Green light?
Good to go.
Okej. Mord autobusowy. Do, dosłownie. Okej, słuchajcie. O, kolejna misja Lestera. Dobra. Okej. Słuchajcie, to by było na tyle, więc dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!